Siemanko, z tej strony Klocu. Dzisiaj zagramy w Dishonored.
It'll be a rough trip.
Dalej gramy, bo mi się zapis usunął, znalazłem jakiś taki.
Used to be so straight up bad it's not so easy.
To chyba jest trzecia misja.
The city's dead behind. The other half's fighting over what's left.
No. No i jakoś tutaj gramy i przylecieliśmy z tym typerem, z tym kociobrodym tutaj.
City Watch still holds the bigger streets, so they set up those wall of light checkpoints. Man walks through one of those and he ends up burned to a crisp.
No i tak będziemy tutaj chyba coś robić.
Everything out the City Watch gang territory.
No.
Then there are the real odd birds living on the fringes like that Granny Rags.
Coś nam... Patrzcie.
They say she's nuts.
No.
I don't know which is worse.
Coś tam.
Just take your pick.
Omeszek tu mamy. No, no dobrze. Coś tu. Dobra. Idziemy. No mogę się... Okej. No, szczurka se wezmę. Dobra, idziemy. Tu będziemy musieli coś zrobić. Tak myślę. Weźmy sobie ten Migners. Dobra. Idziemy. Chowamy się. O. Chcieli coś ze mną zrobić.
You're going down!
No. I wszystko się udaje. O, właśnie. Co to jest? Skąd to mamy? Co to jest za serducho? A, serducho na misję pokazuje. No dobra. Coś tu mamy iść. No fajnie. Ale... Ona nam tam pokazuje. A, to... A, już wiem, o co chodzi. No nie wiem jednak. No idź. No. Nie działa. Musi działać. A, rozumiem. To był taki szners. O, już jesteśmy. Tu książki. No weźmy. A, tu. No dobra. Coś tam dają. Wstawaj. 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 Nie wstawaj. Danen. No coś tam, jakaś dziewczynka. Tu mamy armaty. No. Idziemy stąd. Dobra.
To było gdzieś to... O, zabijemy tamtego. Musimy na kucaku iść, żeby nas nie widział. Pokażę wam. On nas teraz nie widzi. My jesteśmy ninjem. No i widzieliście. Weźmy teraz jego ciałko. No i wyrzućmy. No i takie rzeczy. Mamy, weźmy te jakieś rzeczy. No dobra. I wzięliśmy coś. Mam lepszy pomysł. Weźmy to. Nie działa. No nie działa. Aha, tu było coś z tym serduszkiem, że... No, weźmy je, okej? O, i tu misję nam pokazuje. Więc idźmy. Runa. To jest chyba nazwa misji.
Just garbage, garbage, garbage.
Co ona wywaliła? Chciała mnie zabić chyba. Chodź tu. Gdzie ona jest? Ona jest duchersem.
Drowny, drowny, come out with me instead.
Halo.
Drowny, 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 you can't us boy.
Ciociu. O co jej chodzi? Nie działa. Chodźmy. Dobra, chodźmy stąd, bo tu nic nie działa. A tu jest. Cześć. Dzień dobry.
Dear,
Aha! Nie!
is that you, my dear husband? My eyes aren't
Dobra, idźmy stąd lepiej. Idźmy stąd, bo ona jest dziwna. A, tu mamy jakąś rzecz. Co daje? Dobra, tu duszek.
Be careful, Corvo.
No dobra, odejdź.
You're on your way.
Nie chcę z tobą rozmawiać. Co to? Co? Na J. Coś tu mamy. Jakieś moce, ale ja nie chcę mocy. Bo to jakieś cheaty pewnie. Na kodach. Nie lubię grać.
I told you the knives go on the left. They've always gone on the left. Are they gone yet?
No i zabiliśmy ich łatwo. Oddawaj pieniążki. I tu mamy iść do niej.
Oh,
Jaką mam tego? Ale tu było jeszcze schodersy na górę. I dobra, nie działa.
I think the little birdies are sad today.
Coś? Prezent? Okej, no dobra. Dobra, cześć babcia.
I hope you like the little gift I see to it, dear.
To jest chyba nasza babcia. No fajnie.
But they're shy.
Chyba...
You'll have to go or they won't come.
A. Serduszko weźmy na moce. I idziemy dalej. I coś tu robią.
That's not what we heard.
It was just a cold.
Are you sure? Because you know.
Widzieliście, jak dostał?
Hey!
O, tu jest jakiś pan.
I owe you, brother.
O, bardzo miły.
I want to ask about the mask.
Coś nam... Dobra, idziemy tutaj.
Huh?
Rusz się. No. O, tu mamy znowu te rzeczy. Weźmy, kliknijmy. No i tu są ziomeczki moje. Ziomeczki, ziomeczki. Teraz idziemy tu.
They can hear anything you say.
I don't give a rat's ass. I really don't. They took my uncle's business over their seven stricture bullshit.
Gdzie jest kuszer?
Don't be stupid. Eyes sharp. Call out the if you spot him.
Uh-huh. Now.
Dobranoc. Dobra, potniliśmy ich. Pokażę wam teraz z tym typersem. Heta!
I'll find you.
Dobra, idziemy stąd. Strzeliliśmy go. No dobra, przejdźmy teraz do tego domu. I... Dobra. I... O, Rudy. Patrzcie, co? Teraz pokażę wam, jak zabić Rudego. Więc tak, od tyłu on ma sterczące uszy. 3, 4.
That's just ridiculous.
Tak się zabija Rudych. Tylko uważać, żeby go nie dotykać, bo możecie też być rudzi. I to jest bardzo głupie. No. O, łosia tu mają. No, ciekawie.
Stupid guy.
Idźmy stąd.
Huh?
On nie był rudy, to się nie mamy czego bać. Tylko rudzi zarażają i... No i to jest niefajnie. Skąd idźmy stąd? Już musimy chyba tu zrobić. Chodźmy na górę. Chodźmy kucersem. Bo się boję.
Wait, did you touch the door handle to Dr. Galvani's lab?
Yeah, I think so.
Odsuń się, koleżanko.
Then you have to scrub. The rats get their vital essences everywhere, the doctor said.
Vital essences? Does that mean guts?
I think so. I need help!
To, ej, ty chyba nic nie zrobisz. I zostaw mnie.
Someone help!
Uspokój się, uspokój się.
Can't someone help me?
Co to było? Przecież nikt jej nawet nie dotknął. Pieprzona udawaczka! Kapuś! Nie lubię jej. Dobra, my tu przyszliśmy po rzeczy. Tak tam. A ona jest głupia. Co ja zrobiłem? A, coś mu... A fajnie, kółeczko się... No. Coś tu wziąłem. No. No, pierorsy. No, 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 bla, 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 głupia gra, na, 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 nie kumam się. Dobra, idźmy stąd. Ja chcę się postrzelać z innymi. I... Dobra, udawaczka. Idźmy stąd.
Find you, you hagfish.
Taki ci w oko.
I'll flush you out.
Ty mi możesz.
I know you're here. We know you're here.
Widzieliście ich? Było ich tam czterech. Zabijmy go.
Oh, I'll find you.
I... Hama mama! To jest. O kurczę, to pomnik!
Flank him!
Prawie go miałem. Głupiek! Łysiak pieprzony! Giń! Nie, prawie go zabiłem, łysiaka. No dobra. Przejdźmy. Enter. Idźmy stąd. A ten Nie, gra jest już trochę głupsza. Takie głupie misje są, że wolny świat, a ja wolę tak, że chodzę w jedno.
Cześć, pedały. Tu jestem. No chodźcie. A, kurczę. Co jest? O, rudy. Fuj, odejdź. Odejdź. Chodź, weźmy go. Weźmy go, żeby on znikł. O, już się bałem, że zachoruję. Mam mało żyćka. Co zrobiłem? Dobra, idziemy. Pararara. O, to mi było potrzebne. O, man, o, zaraz to jest ta rzecz. Potrzebna nam. O, tu możemy jakąś mocę. Tu mamy możliwość. No. Nieświadomy twojej obecności. No. No. Coś tu mamy. Weźmy ten podmuch. Okej. I to jest, okej. No dobra. Idziemy. Dobra. Tutaj mamy jakiś plac, ale tutaj skończymy i widzimy się w następnym odcineczku. Cześć! Siemanko! Baga, baga, baga. Pokażę wam jeszcze trik, ten podmuch coś tam. No i taki dymek leci. Bardzo fajnie. Siemanko. Chuj wam dupę. Żartowałem.